Kolejny dzień w kamperze. Leje. <laughs> Po prostu jest pogoda w kratkę. Mój plan jest taki, że będę robił to od spodu, sufit oraz drugą stronę. Jak to już zrobię, to wtedy zabiorę się za kuchnię, która będzie w tym miejscu. Ale to będę robił na spokojnie, ponieważ dzisiaj wieczorem na pewno nie będę pracował nad tym. Dopiero będę pracował w sobotę. Tak więc zobaczymy, czy uda mi się dzisiaj w dwie godzinki machnąć te dwie ścianki. No oczywiście już mam przygotowaną większość rzeczy, tak więc nie powinno być z tym problemu, ale jednak zobaczymy. Żeby nie było, że słowa rzucam na wiatr. Przed chwilką świeciło słoneczko, później zaczęło lać, a teraz mamy grad. Szkocja. Dobrze, sufit zrobiony, a ja się zabieram na burgera. Zaraz się pojawi zdjęcie, co to będę jadł i co to będę pił. Zabieram się dzisiaj za łóżko. Będę je robił z takich płyt, to są osiemnastki, sześćset na tysiąc dwieście dwadzieścia dwa. Niestety je muszę troszeczkę dociąć, bo moje, moja rama tutaj jest zaprojektowana na sto dwadzieścia szerokości, tak więc dwa centymetry by wystawało, a takie coś nie może mieć miejsca tutaj. Dałem też już w tamte miejsca płyty swoje. Tutaj, tutaj. Górą też tak samo. Wyszło to tak. Każdą z tych płyt pod, pod materac będę wiercił w kilkunastu miejscach. Obliczę sobie jeszcze, ile pewnie zrobię takie otwory, trzydzieści milimetrów, może co trzydzieści centymetrów, żeby materace mogły oddychać. Będzie się to tyczyło dwóch, górnego i dolnego. Oprócz tego płyty będę musiał jeszcze dociąć tutaj, żeby wchodziły w to tutaj miejsce między, między dwoma pionowymi. Jak to będzie, to będzie doci-, jak to będzie już założone, to będzie dociskało tamte płyty. Nie będę musiał dodatkowych jakichś rzeczy tutaj montować, żeby, żeby one nigdzie nie latały. One już teraz są przyklejone na taśmie dwustronnej do tamtej izolacji i trzymają się jak złoto. To samo z drugiej strony.
Zastanowiłem się dobrze, co mam używać do wiercenia tych dziurek i postanowiłem, że to będzie taki świder. Jest to dziewiętnastka. Dawno temu je kupiłem, jak robiłem decking jakiś. Wyznaczyłem sobie już miejsca, w których mają być dziury. No a zrezygnowałem właśnie z takiej oto otwornicy, bo się wiecznie zatyka i bym stukał tylko i stukał, a świdrem jednak przerobię wszystko po prostu na wióry. Tam mam cały komplet świdrów. Tak więc zabieram się do roboty. Mam nadzieję, że mi to jakoś pójdzie względnie łatwo i nie spalę tej wkrętarki. No i takim oto sposobem mam już łóżko. Oczywiście trzeba jeszcze troszeczkę dokończyć dołem, z boku, ale prezentuje się tak. No jakby ktoś już chciał, to na pewno można tutaj się wyspać. Zaraz zmierzę, ile mi wyszło na dole i powinien się pojawić wielki numer. Dobra, zmierzone. Na górze jest sto sześćdziesiąt pomiędzy dwiema tutaj belkami, a na dole jest sto osiemdziesiąt sześć na długość. Tak więc no, mam zapasu jeden centymetr, ale myślę, że to jest wystarczająco. Byłoby inne rozwiązanie, łóżko mieć w tym kierunku lub też zrobić poszerzenia, ale mnie to nie interesuje. Jest co jest. Sufit zrobiony, porty U S B wrzucone, są takie fajne z klapkami i będą świeciły. Jeden tutaj, jeden tutaj. Dodatkowo będę chciał jeszcze przymocować lampkę nocną w tym miejscu. Kabel już tam idzie sobie, wisi. Pójdzie tędy w szynie i tutaj. Nie jestem jeszcze pewny, czy po prostu będzie w takim białym peszelu, czy czymkolwiek tam. Przód. O, inwerter włączę. Dobra, do następnego. Dzięki za oglądanie.